W Bodzanowicach odbył się piknik dla powodzian. Lokalna społeczność, mimo że nie została dotknięta powodzią, zorganizowała zbiórkę rzeczy dla poszkodowanych wskutek żywiołu. Pomoc trafi między innymi do Lewina Brzeskiego. Karolina Urban.
Jesteśmy właśnie w Bodzanowicach, które mimo że nie zostały dotknięte powodzią, aktywnie angażują się w pomoc powodzianom poprzez organizację pikniku dla powodzian. Jest ze mną współorganizator tego wydarzenia, pan Oliwier Zieliński.
Dzień dobry.
Jak powstał pomysł na organizację tego pikniku?
Pomysł przede wszystkim powstał przy współpracy ze szkołą w Oleśnie. Pomysłodawcą głównym jest y, uczennica, czyli Weronika Wie- Wieczorek, która chciała właśnie przy współpracy z nami, czyli Stowarzyszeniem Europa Juvenis, pomóc poszkodowanym. Y, Najbardziej właśnie dotkniętym został Lewin Brzeski, więc wszystkie dary, całe wydarzenie będzie wszystko przeznaczone na cel Lewina Brzeskiego.
I jakie artykuły tutaj będą zbierane? Jak ta pomoc będzie dystrybuowana?
Przede wszystkim żywność, artykuły pierwszej potrzeby, garki, pościele, yy, a organizatorzy będą dystrybuować to własnym transportem do Lewina Brzeskiego.
Pomoc powodzianom szcz- jest bardzo ważna, szczególnie teraz, gdy zbliża się okres zimowy. Karolina Urban, Kurier Opolski.